Witam, witam bardzo serdecznie. Przyszłam Mika Mika X MSP. I tak, mam telefon. Mogę nagrywać jutro do szkoły. Łe! Życzcie mi powodzenia na WF-ie. Napiszcie w komentarzu, co macie we wtorek, jaką pierwszą lekcję i jaką końcową lekcję. Proszę, chodź.
Let's go!
Tak, pójdziemy sobie na MSP. MSP. Nie, nie, nie bójcie się. Nie bójcie się, że was hakuję. Bo nawet tego nie zrobię. Bo ja nie umiem z tej apki korzystać i ktoś mi to zainstalował. Brat kupi. <laughs> Napiszcie w komentarzu. Co napisać w komentarzu? Napiszcie komentarz, komentarz. Napiszcie hashtag komentarz. A przyznam wam serduszko. Mhm. Tak. No. Jak ktoś żuje gumę. Rozbijałam ileś tam razy. Ale nic nie wyszło. Czy ona ma drypa? Nie wiem, ale ja no. Pójdziemy sobie w sklep. Kupimy sobie jakiegoś zwierzaka. Puma jest! Mhm. Mhm. Jak nic no, nie ma nowości. Nic nowości nie ma. No, nie ma nic.
No i nie wiem, co robić. Bla, bla, bla. I ten jest piękny. No i tak, żuję gumy i mam zamknięte usta. Rogacz, uleczę cię. Ciebie nie. Bla, bla, bla. Uleczyłam cię, Lubiana, uszomuty, ognistek, kuczoch. Jezu, kot miał wysypkę. Pies ma wysypkę, tygrys ma wysypkę. Gdzie my mamy tego uszytego? Tak się bawisz? Nie wiem, co powiedzieć wam. Może, że idę do Gacha Life i będę robić postacie i powiecie, jak wyglądacie, a ja będę próbować stworzyć taką postać. Na przykład kolor oczów, kolor włosów, kolor butów i jakie buty, czy to duże, czy małe, czy spodnie, jakie spodnie, jaką bluzkę i inne takie. No. Dziewczyna, która ma klatę chłopaka i jeszcze ma co? Spódniczkę. Strasznie mnie to rozprawił. <laughs> Dobra. No ja sobie ocenię wszystko. Gameplay, gry.
Jedyne. Tak. To jest takie pip, że się tak wyrażasz. Gra była spoko. Podkreślam. Była w tą nie powiem tego pip. Grę nie da się grać. W roku 2018 w 2018 roku ostatni raz grałam. Chłopak. Grałam, a na początek, a potem trwają prace naprawcze. Wkrótce wrócimy. No i jak tu się nie denerwować? Ponad rok czekam na to wkrótce wrócenie. Kuba, to jest przekleństwo. Ale napisałeś tak. Ja miałem tam przyjaciół. I co teraz mamy robić? Nic, bo to pip nie działa, bo to nie działa. Będę robić skrót. Zawiadłam się. Powtarzam ci, jesteś chłopakiem. BTS i ja. A dobra, nie jesteś dziewczyną. Dobra, masz szczęście. Nie chce mi się tego czytać i tak to się już pobrało. Wchodzimy w to. Co to się dzieje? Okej, był wam do pokoju i jak zawsze. To wam jedną gwiazdkę, bo to się nie chce wczytywać. I będziemy czytać komentarze sklepu Sklep Play. I będziemy oceniać sobie teraz na jeden gwiazdkę.
Bardzo lubiłam tą grę na telefonie. Od czasu ciągle są przerwy techniczne. Nie da się grać. Nie zawsze mogę grać na komputerze. A jak chcę na telefonie, to się nie da. Mimo moich próśb pewnie tego nie zmienicie. Nie wiem. Magda. BSP, wejdźcie na moje konto i wejdźcie na czat. Pogracie i zobaczycie, że mam lagi. No, pomóżcie. Poczekaj. Okej, czytamy jeszcze raz. BSP, wejdźcie na moje konto i wejdźcie na czat. Pograjcie. I zobaczycie, że mam lagi. No, pomóż. Znowu polskie nieznaki. Nie ma tu polskich znaków. Ze moim lagami, please. Nie mogę grać. O, to jest dobrze. Dobrze, że grać przez ci. Normalnie pomóżcie. Please, nick. I znacie moje hasło. Więcej zobaczycie moje konto i nie pomóżcie mi, proszę, pomóżcie mi i nie ignorujcie mnie, więc pomóżcie, please. Moje konto to pomóżcie model. No, chcę ci powiedzieć tak, Magda. To nie jest wina moderatorów, że ty masz lagi, ale to może też powodować, nie umiem się wymówić, powodować, że to może być, że masz za dużo przyjaciół online i ci to laguje. Ja też tak mam. Nie piszę do moderatorów. Użytkownik Google nie może chcę normalnie pograć, bo są takie lagi, że jak idę do przodu, to idę ciągle do przodu. Nie da się tak grać. Proszę naprawić, bo jak nie, to będę musiał zakończyć z BSP. <laughs> Mam nadzieję, że to zrozumieliście. Jeszcze emotki. Kolejny. Tak, i to tyle na tym odcinku. Zasubskrybujcie. Subskrybujcie, lajkujcie i dzwoneczka. To pa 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 pa.